Cześć, witajcie, tutaj Poland Ants, kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Camponotus nicobarensis. Nie ukrywając, mam z tymi mrówkami długą historię, bo już miałem dwie kolonie. Niestety dwie kolonie były zaatakowane przez pasożytnicze roztocza i niestety te kolonie w tym momencie już wąchają kwiatki od spodu. Ale mimo wszystko nie poddaję się i zdecydowałem się na trzecią kolonię. I zdecydowałem się w tym momencie na kolonię oligoniczną. Kolonia posiada w tym momencie dwie królowe. Ogólnie też jest hodowca w Polsce, który miał cztery królowe, obecnie ma trzy. Jakby jego kolonia jest w tym momencie, jeżeli dobrze pamiętam, zimowana. Szczególnie Cię pozdrawiam, Niko, bo cały czas śledzę te losy Twojej kolonii. Ale no nie ukrywając, sam zdecydowałem się właśnie na tego typu kolonię, bo byłem po prostu stricte ciekaw, a jednocześnie jestem ciekaw też, w jakim tempie będą się rozwijać właśnie nicobarensis z dwoma królowymi. Na ten moment jakby kolonia jest na etapie startowym, więc jakby jajek, larw i poczwarek jest stosunkowo mało, bo moja kolonia ma właśnie te dwie królowe i tak z 10 robotnic i w tym momencie reszta to jest potomstwo, którego jest naprawdę sporo. I aż się nie mogę doczekać, aż kolonia zacznie te swoje tempo rozwoju takie naprawdę szybkie, bo jak pamiętam swoją kolonię nicobarensis, która też zaczyna właśnie z małą ilością robotnic, to ona w bardzo krótkim czasie jakby zaczęła rosnąć, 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 że przekroczyła pewien próg, chyba tam 50 robotnic i tak naprawdę z miesiąca na miesiąc był coraz więcej potomstwa i coraz więcej, więcej i więcej. Więc tutaj spodziewam się tego samego. Aktualnie jest one w takim pojemniczku, które pozwala mi na spokojne takie trzymanie i cały czas dogrzewanie, bo nie ukrywając, moja kolonia chce, żeby jak najszybciej osiągnęła ten duży rozmiar, a wydaje mi się, że dwie królowe to tylko przyspieszą ten proces z racji podwójnego czerwienia. Ale oczywiście ktoś się zapyta, jak wygląda oligonia ogólnie u mrówek, bo oligonia, tak wiecie, w skrócie to wygląda tak, że królowe chyba Camponotus potrafią się tak zebrać i stworzyć kolonię oligoniczną, czyli rójkowe królowe. Chociaż chyba w Polsce nie jest spotykane, żeby spotkać kolonię oligoniczną tak w naturze, że dwie królowe razem składające jajka. Chociaż kto wie, może jest jakiś hodowca, który napisze w komentarzach, czy znalazł taką kolonię kiedyś, czy coś takiego. Wiem na pewno, że w Azji akurat Camponotus nicobarensis bardzo są zdolne do tworzenia oligonicznych kolonii. Sam miałem okazję na przykład na grupie chińskiej zauważyć, jak przy odławianej kolonii właśnie dwie królowe i piękny to był jednocześnie widok, a zarazem no, intrygujący, jak z bambusu wyciąga w tym momencie praktycznie ładną, dużą kolonię Camponotus nicobarensis. Z drugiej też strony trzeba wspomnieć, że oligonia to też wygląda tak, że królowa może po prostu z biegiem lat kolonii, że jak już kolonia będzie na tyle rozrośnięta i pojawi się rójka, że po prostu kolonia przyjmie drugą królową, że królowa jakby się powie: elo wina, przychodzę do ciebie, czy mnie wpuścicie? One powiedzą tak. I w tym momencie jakby dochodzi druga królowa do kolonii, ale w oligonii raczej się nie spotkają. Z biegiem lat będzie wyglądać tak, że kolonia po prostu się rozejdzie w swoje strony, w sensie, że królowe pójdą w jedną stronę gniazda, jedna w jedną, druga w drugą i tak naprawdę już się nie będą spotykać za bardzo w przyszłości. Jestem ciekaw tego całego procesu i nie ukrywając, pewnie zobaczycie go na tym kanale, no chyba że po raz trzeci pasożytnicze roztocza wyjdą, nie wiem, z karbonitu czy skądś i zaatakują mi kolonię, co już będzie naprawdę, ja już wtedy chyba się nie zdecyduję więcej na Camponotus nicobarensis. Uznam, że wtedy mam jakiś fatum. Zarazem też muszę poruszyć kwestię jakby zimowania tych mrówek, bo ostatnio się wdałem w dyskusję i nie mogę po prostu nie podjąć takiej dyskusji ogólnej z wami, bo wydaje mi się, że warto. Bo ogólnie Camponotus nicobarensis przyjmuje się, że ich się nie zimuje i jakby ja zostaję przy tym stanowisku nadal. Tylko że analizując dane temperaturowe i mniej więcej ich zakres występowania, no ich zimowanie może występować, przynajmniej taka jest moje zdanie, że zimowanie tych mrówek może wystąpić spokojnie, bo one jakby z tej Azji Południowej parły na północ i jednocześnie one zatrzymały się na pewnym etapie, czyli że na regionie Chin do jakiejś tam temperatury udało mi się wytrzymać. I dochodzę do wniosku, że to po prostu jest maksymalna jakby temperatura, w jakiej są w stanie tam wytrzymać i no nie będą w stanie dalej dojść. Oczywiście chodzi tu o kwestię dostosowania się do niższych temperatur, no ale no one jakby z tej Azji no dalej już jakby nie wyjdą. Mogą jedynie no w zasadzie, wiecie, transportu, tak jak to robią inne gatunki, po prostu zagnieżdżać się w jakimś miejscu, gdzie temperatura będzie im sprzyjać, czyli nie wiem, na przykład mogłyby, nie wiem, w Afryce się zagnieździć, jeżeli pewnie by kolonia się tam jakoś dostała, czy też inne miejsca, gdzie temperatura po prostu byłaby bardziej tropikalna lub też subtropikalna. Jednak no Camponotus nicobarensis według mnie uważam, że nie zimuje się i jakby zostaje przy tym stanowisku, ale oczywiście no też pojawiło się to stanowisko, że te mrówki się zimuje i tak naprawdę wszyscy hodowcy w Polsce robią błąd, że ich nie zimują. Jakby no to jest już kwestia subiektywna. Nie wiem, czy są jakiekolwiek na ten temat badania, jeżeli są, to niech mi ktoś podeśle, chętnie je przeczytam i się z nimi zapoznam. No i jestem po prostu ciekaw waszej opinii. Napiszcie mi proszę w komentarzach, co o tym sądzicie, bo jestem bardzo ciekaw. Oczywiście to jest tylko bardzo prosto wzięty wątek, bo możecie każdy sobie sprawdzić sam, jakie są temperatury i mniej więcej występowanie tych kolonii, gdzie występuje dokładnie nicobarensis. Polecam bardzo serdecznie, bo to jest w sumie ciekawe. I to jest ode mnie na tyle. Do następnego materiału, cześć!